Przyjeżdżamy na budowę, musimy zacząć od zabezpieczenia ścian, okien, więc to przygotowanie jest bardzo ważne. Od tego trzeba zacząć. Klient nas wpuszcza na budowę, budowa jest wysprzątana i na koniec, jak przyjeżdża na odbiór, ma wyglądać tak samo. Tutaj natryskiwana piana jest na skosy. Mamy tutaj salon otwarty, więc jest dosyć wysoko i natryskiwane jest trzydzieści pięć centymetrów izolacji. Najważniejsze są właśnie połączenia z murem, z murłatą, aby tam gdzieś nie było jakichś przewiewów, żeby nie powstał gdzieś mostek termiczny i, i dlatego tutaj przy izolacji pianą mamy to na pewno perfekcyjnie zaizolowane, ze względu na to, że piana przylega do każdego rodzaju materiału. Możemy natryskiwać warstwami, uzyskać odpowiednią grubość, więc tu na pewno mostków termicznych żadnych nie będzie. Będzie to bezszwowa izolacja.